Bardzo się cieszę, że możemy się dzisiaj ponownie spotkać. Jesteśmy w środku naszych rekolekcji parafialnych, rekolekcji adwentowych, zatytułowanych Gramatyka relacji. Mówimy o relacjach, a jako sposób na mówienie o relacjach używamy różnych przyimków. Wczoraj powiedzieliśmy sobie o pierwszych trzech: w, z i dla. Dzisiaj powiemy sobie o kolejnych trzech, jutro o kolejnych trzech, razem 7. Matematyka, która się nie zgadza. Fryderyk Chopin zauważył, że każdy pianista ma 6 palców. Bynajmniej nie dlatego, że jest jakoś genetycznie inaczej uposażony, ale te 6 palców polega na tym, że trzeci palec w zestawieniu z różnymi palcami zachowuje się inaczej. I tak pierwsze trzy palce, kciuk wskazujący, środkowy, gdy gramy tylko nimi, trzeci palec jest całkiem sprawny. Ma dobrą artykulację, dobrze odbija. Można to sobie sprawdzić teraz lub w domu. Z kolei gdy gra się drugimi, trzecimi palcami, czyli trzecim, czwartym i piątym, okazuje się, że ten trzeci zaczyna lekko grzęznąć, że zachowuje się zupełnie inaczej. Stąd Fryderyk Chopin mówi, że pianista ma 6 palców. 1, 2, 3 i 3, 4, 5. I dlatego w naszych rekolekcjach, chociaż przyimków jest 7, mówimy codziennie o trzech kolejnych, bo ten przyimek, który wczoraj był trzeci dla, dzisiaj od niego zaczniemy. Być dla. To jest bardzo ważne. W Kościele definicją miłości, taką jaką Kościół naucza, jest bezinteresowny dar z siebie. Ja potrzebuję coś dać z siebie, nie mając w tym żadnego interesu. Ideałem, o którym Jezus mówi w swojej mowie pożegnalnej w Ewangelii Jana, będzie: miłujcie się wzajemnie. To jest ideał, kiedy mamy grupę ludzi, którzy bezinteresownie potrafią siebie kochać. To jest to, o co Jezusowi chodzi. I w ramach tego bezinteresownego daru jest właśnie świadczenie miłości. Jednym z takich ważnych aspektów miłości jest dbanie o wartość drugiego człowieka. Dbanie o wartość, o poczucie wartości kogoś, kto jest mi bliski. Wczoraj mówiłem o zdaniu, które najbardziej mnie denerwuje w konfesjonale, gdy panowie je wypowiadają. Dzisiaj podzielę się zdaniem, które najbardziej denerwuje mnie w konfesjonale, gdy wiele pań go nie wypowiada. A jednocześnie ja sam doświadczam wielokrotnie tego zdania w różnych momentach, gdy jesteśmy w większej grupie osób.
Najbardziej, może nie najbardziej, ale jednym z trudniejszych zdań do usłyszenia przez mężczyznę jest to, gdy kobieta, szczególnie jego żona, publicznie obnaży jego niekompetencje w jakiejś dziedzinie. Przykład, przyjęcie. I siedzi żona w salonie u swoich przyjaciół i mówi: no twój mąż to tak ładnie wytapetował ten pokój. Mój to nawet gniazdka nie umie naprawić. Mężczyzna nic nie powie, ale zapamięta. Nie po to, żeby się mścić, a dlatego, że to bardzo rani. Mężczyzna potrzebuje często od kobiety właśnie docenienia, wsparcia. Gdy mężczyzna czuje, że kobieta mu ufa, że chce się na nim oprzeć, on ma szansę wziąć odpowiedzialność. Jeżeli to jest niszczone, mężczyzna się z relacji wycofuje. Jest coraz dalej. Później kobieta jest zdziwiona, no czemu on taki? A po co ma się starać, jak ty mu zaraz przy znajomych powiesz, że on jest beznadziejny? To niech to przynajmniej będzie prawdą. Dbanie o wartość drugiej osoby. Szalenie ważne. Zawsze. To jest wyraz miłości. Wyraz właśnie tego, że ja jestem dla kogoś. Ja dbam o twoją wartość. Ja jestem po to, żeby tą twoją wartość podnosić, żeby ciebie budować. To jest mój dar dla ciebie. Mój mężu, moja żono, mój synu, moja córko, moja matko, mój ojcze, mój przyjacielu, kolego z pracy. Ja dbam o twoją wartość. Nie pozwolę ciebie poniżać innym, nie pozwolę poniżać nawet tobie samego siebie. I tym bardziej ja ciebie nie będę poniżać, ale szukać dobrych słów, które cię zbudują, pomogą wydobyć całe dobro, które jest w tobie, żebyś mógł obdarować tym dobrem świat. Być dla. Jednym z takich pytań, które myślę, że sobie dość rzadko zadajemy, a jeżeli zadajemy, to przewrotnie. Zazwyczaj jak myślimy o relacjach, to myślimy tak: co ja mam z tej relacji? Co ja mam z tego, że jestem z tą osobą? W przyjaźni, w koleżeństwie, w miejscu pracy, w małżeństwie. Co ja z tego mam? To nie jest zbyt dobre pytanie. Nie chodzi o to, że nie można go sobie zadawać, ale temu pytaniu zawsze powinno towarzyszyć, a nawet wyprzedzać pytanie, co ta osoba ma z relacji ze mną. Co ona czerpie z tego, że poświęca mi swój czas, swoją uwagę, swoje siły. Co ona z tego ma?
Ten przyimek dla, ja mam być dla kogoś, to jest bardzo ważne. Według jednej z historii, przypowieści, piekło i niebo niczym się nie różni. Zarówno w piekle, jak i w niebie jest postawiony długi stół, szeroki na 2 metry, zastawiony wytrawnymi potrawami, najlepszymi winami, wszystkim, co można sobie zamarzyć. I piekło i niebo ma miejsca, przy których można usiąść. Piękną zastawę, wyprasowane czyste obrusy. I na tym stole leżą i w piekle, i w niebie dwumetrowe łyżki. Jedyna różnica między piekłem i niebem jest taka, że w piekle każdy nakłada potrawę, którą najbardziej lubi i próbuje tą dwumetrową łyżkę włożyć sobie do ust, co jest niemożliwe. I pojawia się głód, pojawia się frustracja, pojawia się agresja. A niebo wygląda tak samo. Różnica jest w tym, że w niebie osoby wiedzą albo pytają tych z naprzeciwka, na co mają ochotę, po czym biorą swoją łyżkę, nakładają i podają tak, że mogą zjeść. Jestem dla kogoś, karmię kogoś, ktoś karmi mnie. Stąd jest budowanie, stąd jest dobro, które się zradza. Być dla, darem bezinteresownym dla drugiej osoby. I w ten sposób dochodzimy do drugiego dzisiejszego przyimka, czwartego w naszej kolejności. Przyimka, który jest konsekwencją bycia bezinteresownie dla kogoś. I tym przyimkiem drugim dzisiaj jest przyimek przeciw. Przeciw, kontra. Ja czasami muszę się sprzeciwić. Ja czasami muszę powiedzieć nie. Nie tylko wobec naruszania moich granic, co także jest ważną rzeczą. Granic nie stawiamy przeciwko komuś, tylko wokół siebie. Polska nie ma granic przeciwko Rosji, Białorusi, Ukrainie, tylko wokół siebie. Granic trzeba bronić, trzeba umieć mówić nie, ale trzeba też umieć bronić granic drugiej osoby. Ale co jeszcze ważniejsze, przeciw, który jest i sprzeciw, który jest szczególnym wyrazem miłości. Szczególnym wyrazem miłości. Bo gdy ja się komuś sprzeciwiam, muszę być naprawdę bezinteresowny. Bo tu nie chodzi o to, że ja się sprzeciwiam, bo ty nie robisz tak, jak ja chcę. Ja się sprzeciwiam, bo ty robisz źle dla samego siebie, dla naszej relacji, dla naszej rodziny. Dlatego się sprzeciwiam. Robisz źle dla swojego życia duchowego, dla swojej świętości, dla swojego zbawienia. Potrzebuję się sprzeciwić.
Miłość, jeśli ma być prawdziwa, potrzebuje dwóch skrzydeł. Pierwszym skrzydłem jest afirmacja. To, gdy kogoś przyjmujemy, gdy go akceptujemy, niezależnie od jego słabości. Możesz się czuć przy mnie bezpiecznie. Zależy mi na tobie. Doceniam ciebie, dowartościowuję. Kocham. To jest ważne. Bez tego miłość nie uleci. To jest jedno skrzydło. Ale drugie skrzydło nie mniej ważne, które także do lotu jest potrzebne tak samo jak to pierwsze, to jest stawianie wymagań. Jeżeli kogoś kocham, to stawiam mu wymagania. Po co? Po to, żeby był lepszy, jeszcze lepszy. Stawiam mu wymagania, żeby zła nie robił. To jest bardzo ważne. Gdy wyrażam sprzeciw, nie chodzi mi o wyrażenie sprzeciwu wobec drugiej osoby jako tej osoby. Chodzi mi o wyrażenie sprzeciwu wobec zła, które ta osoba czyni, wobec jej grzechu. Ja się temu sprzeciwiam, dlatego, że Cię kocham, dlatego, że zależy mi na Tobie. I oczywiście to nie jest proste i nie zawsze ludzie to doceniają, nie zawsze są w stanie to od razu przyjąć. Czasami potrzeba trochę czasu, żeby ktoś usłyszał, że to walka o człowieka jest też wyrazem miłości. Także walka o zbawienie tego człowieka. Wśród listów powstańców warszawskich kiedyś widziałem taki jeden napisany przez dziewczynę do swojego chłopaka, który szedł do walki. I ona zadaje mu pytanie, czy byłeś u spowiedzi? Czy poszedłeś wcześniej do spowiedzi? To jest dziewczyna, która kocha. Bo ona ma świadomość, że on może umrze i nie robi jakiejś sceny. Oj, oj, obyś nie umarł, co to będzie? Na pewno to przeżywa. Ale wtedy w obliczu rzeczy ostatecznych, jak możliwość śmierci, pyta o to, co jest najważniejsze. Czy byłeś u spowiedzi? Czy jesteś gotowy na spotkanie z Bogiem? Kiedyś mediowałem w takiej historii rodzinnej. Córka i matka, dorosła córka, zakochała się, zaręczyła się i postanowiła, że zamieszka ze swoim narzeczonym przed ślubem na modłę małżeństwa. Dziewczyna wierząca, matka wierząca. Matka wierząca, która rzeczywiście postanowiła zawalczyć o córkę, abstrahując już od kwestii tego, że ten chłopak nie nadawał się na męża dla tej dziewczyny. Postawa matki była bardzo stanowcza. Nie wolno ci. To jest grzech. I nie chodzi o to, że to jest grzech, bo tylko Kościół tak mówi. My bardzo często, gdy patrzymy na taką sytuację, to sobie myślimy tak, no już bez przesady. Co ci księża się tak czepiają? Wszyscy dzisiaj tak żyją. Niech sobie spróbują. Jak coś, to im nie wyjdzie. Zawsze, gdy słyszę takie słowa, mam takie wrażenie, że albo jest założenie, że na pewno im się uda, Że na pewno im się uda. Taka próba. A jeżeli się nie uda, to jeżeli to o mnie chodzi, to ja będę tą osobą, a jeśli chodzi o kogoś mojego bliskiego, moją córkę, syna, brata, siostrę, przyjaciela, to jeżeli ma im się nie udać, to on będzie, czy ona tą osobą, która powie, no to nie dla mnie, ja już nie kocham, jednak zrozumiałam, że to wyprowadzam się. Rzadko kiedy myślimy o tym, że to właśnie ten nasz bliski albo my sami, którzy wchodzimy w taką sytuację, będziemy tymi, którzy zostaną pozostawieni. Że ktoś powie do naszej córki na przykład, że to nie to. W momencie, gdy ona jest całą sobą, emocjonalnie, uczuciowo, psychicznie, fizycznie zaangażowana w tą relację. Gdy chłopak powie jej nie, nie, to nie to. I ona pozostanie poraniona tak bardzo, że czasami nie będzie w stanie już wejść w relację z żadnym mężczyzną, bo nie będzie w stanie zaufać. Czasem i tak jest. I wtedy co powiemy? Wszyscy dzisiaj tak robią. Spróbowali, nie wyszło. Grzech zawsze niszczy. Zawsze. Nawet jak po naszemu się uda, to ta lekcja z mądrości, lekcja z poukładanej relacji, z bezinteresowności będzie do odrobienia w małżeństwie. I patrząc po statystykach, mało ją zdaje. Co drugie małżeństwo prawie w Polsce się rozpada. A prawie wszyscy mieszkają razem. Wypróbowali się na każdy sposób. To nie powinno być rozwodów, skoro ta metoda działa. Jakaś lekcja była nieodrobiona. Grzech, który coś zniszczył. Grzech, który coś zasłonił. Zabrał pewien dystans, który jest potrzebny do tego, żeby ocenić w trzeźwy sposób, czy ja się nadaję do tej relacji, czy ten człowiek jest dla mnie. Bo fizyczność sprawia, że nie umiemy już tego ocenić dobrze. My czasami boimy się, że jak komuś zwrócimy uwagę, to go zranimy. Czasem trzeba kogoś zranić. Bo zranić to nie jest to samo, co skrzywdzić. Chirurg, który bierze skalpel do ręki, będzie z pełną świadomością ranił swojego pacjenta. Ze świadomością, że często ten pacjent jeszcze wiele tygodni będzie dochodził do siebie. I chirurg, żeby go nie skrzywdzić, musi go zranić. Gdyby nie chciał go zranić, to dopiero by go skrzywdził. To, że kogoś ranimy, to nie znaczy, że kogoś krzywdzimy. Czasem idzie to w parze, bardzo często nie.
I Pan Bóg, który jest mistrzem tego godzenia, nieskończonej miłości do człowieka, nawet największego grzesznika, najpodlejszego grzesznika, takiego, który mu urąga. Bóg kocha nieskończenie, ale jednocześnie nieskończenie nienawidzi grzechu i nie ma przyzwolenia na grzech. Pan Bóg potrafi być przeciw. Ja mam taką wizję sądu ostatecznego, ona nie jest najbardziej ortodoksyjna, więc jeżeli ktoś by doniósł biskupom, że ja tak głoszę, to ja się wyprę tego. Ale widzę mniej więcej tak, że człowiek do śmierci ma szansę się nawrócić. I Pan Bóg jest jak magnes, który swoją miłością przyciąga człowieka z nieskończoną siłą. Ale jednocześnie każdy magnes z jednej strony przyciąga, a z drugiej strony odpycha. I to, co Pan Bóg z nieskończoną siłą odpycha, to jest grzech człowieka. I teraz po stronie człowieka, każdego z nas leży decyzja, czy ja chcę wypuścić grzech i dać się przyciągnąć Bożej miłości, grzech odrzucić, czy się kurczowo go trzymam. I wtedy konsekwencją jest to, że chociaż Pan Bóg mnie nieskończenie kocha, z powodu grzechu, który nienawidzi, jestem odrzucony. I nie Pan Bóg jest tu winny. Pan Bóg kocha grzesznika, ale nienawidzi grzechu, dlatego że grzech rani i krzywdzi tych, których On kocha. Rani ciebie, krzywdzi ciebie w sposób, którego Pan Bóg nie chce. Krzywdzi ludzi, którzy są wokół ciebie. Grzech, który jako taki jest zawsze wzgardą relacji i z ludźmi, i z Bogiem. Że ja w pewnym momencie decyduję się na to, że coś innego jest ważniejsze niż moja relacja z moimi bliskimi, czy moja relacja z Bogiem. Że jest coś ważniejsze. Ten grzech, który chcę na chwilę wybrać, jakieś lenistwo, jakiś kompromis, który jest zgniły, że to staje się ważniejsze niż to, co budujemy razem z Bogiem. Grzech zawsze zdradza, że wcześniej gdzieś doszło do tego, że ja wyszedłem z tego świata Boga i wyrzuciłem Pana Boga z mojego świata, że Bóg już nie jest w moim świecie, że ja już nie jestem w świecie Boga i że przestajemy tworzyć coś razem, bo ja się od tego odwracam. Grzech zawsze jakoś dotyka relacji. Grzech lekki, ten powszedni, o którym mówimy, te grzechy nie do końca świadome czy nie do końca dobrowolne, one sprawiają, że ta nasza miłość jest skrzywdzona. Ale może trwać. Czasami powiemy jakieś słowo za dużo, zrobimy jakiś głupi gest, później się opamiętamy, nie chcieliśmy tego, tak wyszło. Miłość jest zraniona, trzeba to naprawić, warto to wyspowiadać, ale jakoś ta miłość może trwać.
A grzech ciężki to jest moment, w którym ja świadomie i dobrowolnie odwracam się. Mówię nie, to co Panie Boże mówisz, to nie jest dla mnie wystarczająco ważne. To, co mówią mi moi bliscy, nie jest dla mnie wystarczająco ważne. Ja się odwracam. Miłość, którą mieliśmy pielęgnować w małżeństwie po 15 latach. Byliśmy naiwni. Tam akurat jest tu kolega w pracy taki. Odwracam się świadomie, dobrowolnie, nie walczę. Grzech, który jest śmiertelny, bo zabija miłość. I spowiadamy się z grzechów śmiertelnych zawsze, gdy się one pojawiają. Wracamy jak najszybciej. Spowiadamy się z grzechów, z konkretnych czynów. Raczej nie powinniśmy spowiadać się z emocji, jakichś uczuć. One nie są ważne. Ja w swojej może niezbyt długiej praktyce spowiedniczej obserwuję, że jest różnica pomiędzy spowiedzią ludzi młodych i ludzi starych. I każda ma swoje plusy i każda ma swoje minusy. Plusem u ludzi starych jest to, że wiedzą, co to są grzechy i się z nich spowiadają. Minusem jest to, że grzechem jest jedynie zło, które popełniam. A w życiu chrześcijanina przychodzi taki moment, kiedy człowiek już nie czyni zła za bardzo. Z różnych powodów. Jak to niektórzy mówią, no jestem sam w domu, już nawet nie mam się z kim pokłócić. No to czym ja mam zgrzeszyć, proszę, proszę księdza. A tymczasem życie chrześcijanina, katolika nie polega tylko na tym, że ja mam zła nie czynić, ale że ja mam też czynić dobro. I teraz pytanie, czy ja czynię dobro? I tutaj starszym ludziom czasami brakuje inwencji. Jest pole do pracy. Z kolei młodzi ludzie bardzo często mają bogaty wgląd w siebie, w swoje życie emocjonalno-uczuciowe, ale często duży problem z wychwyceniem, co jest grzechem, a co nie. Że zasadniczo grzechem jest to, co jakoś mi tak dziwnie później, ale jeżeli ja nie czuję, że to grzech, to to nie grzech. To nie jest najlepsza postawa. Jeżeli będziemy podążać tylko za tym, co nasze uczucia mówią, nasze emocje, bardzo szybko pobłądzimy. Sumienie nie jest związane z naszymi emocjami czy uczuciami, ale z naszym rozumem. Rozum, który trzeba formować, trzeba nabierać wiedzy, po to, żeby wiedzieć, co jest dobre, a co złe, nawet jeżeli tego nie czuję do końca. Najczęściej spowiadamy się z czynów, które popełniliśmy, najczęściej z tych złych, trochę rzadziej z zaniedbań. Ale gdybyśmy popatrzyli na nasze życie jak na drzewo, to możemy powiedzieć tak, że nasze czyny, z których najczęściej się spowiadamy, to są owoce. Ale same owoce nie czynią drzewa. Drzewo ma jeszcze gałęzie, ma pień, ma korzenie. I warto jest, jeżeli patrzymy na nasz rachunek sumienia, na naszą spowiedź, także od tej strony. Co do tego grzechu doprowadziło?
Jakie myśli doprowadziły do tego, że powiedziałem to, co powiedziałem, albo zrobiłem to, co zrobiłem? Bo ja w jakiś sposób wcześniej myślałem. I to są te gałęzie. Coś mnie doprowadziło do tego. Ja zanim kogoś obgadałem w pracy, to już wcześniej źle o tej osobie myślałem. Gdybym myślał dobrze, to może bym powiedział coś dobrego. Zanim zakląłem za kółkiem, no to już wcześniej pomyślałem, że wszystkie kobiety za kółkiem nie potrafią jeździć, powiedzmy to, że to prawda. To panowie tutaj myślę, że trochę rozumieją, o czym mówię. To nieprawda, nie wszystkie panie nie potrafią jeździć, spokojnie. Myśl, która mnie doprowadziła, ale ta myśl także z czegoś wynika. Ja mam w sobie jakieś pragnienia, mam w sobie jakieś ambicje, mam w sobie jakieś marzenia i to jest jak ten pień, który soki życiodajne drzewu przeprowadza. O czym ja pragnę, o czym ja marzę, o czym ja myślę, za czym ja biegnę. I gdy jeszcze głębiej schodzimy, okazuje się, że mamy korzenie drzewa. Bo z jednej strony są potrzeby, a z drugiej strony motywacje. Co mną motywowało, że powiedziałem to, co powiedziałem, że zrobiłem to, co zrobiłem, że pomyślałem tak, jak pomyślałem. Co jest tą moją motywacją? Dlaczego to zrobiłem? Co jest tym motywem? Szczególnie przy jakichś sytuacjach powtarzających się często powinniśmy sobie naprawdę głęboko zadać to pytanie, dlaczego ja tak się zachowuję? Dlaczego reaguję w jakiejś sytuacji zawsze, zawsze jakoś nerwowo? Że jak ta jedna osoba powie to jedno zdanie, to ja zawsze jestem zły. Dlaczego? Inni dookoła nie są źli. Jaki jest motyw? Gdy w mieście grasuje seryjny morderca, to policja, żeby go złapać, szuka motywu, dla którego on działa. I patrzą, że morduje zawsze o pełni księżyca, że tylko pewną grupę ludzi. Dobierają jakiś klucz, szukają motywu. Po co? Żeby go złapać, żeby już nikogo nie skrzywdził. Potrzebne jest dojście do motywu, który mną prowadzi. Grzech, który jest zawsze odwróceniem się od Boga, albo ku złu, albo ku jakiemuś mniejszemu dobru. Dobru, które samo w sobie nie jest złe, ale może nie jest najlepsze. Czy coś złego jest w tym, że ja w niedzielę odpocznę? No nic nie jest w tym złego. Trzeba w niedzielę odpocząć. Ale też trzeba pójść do kościoła. I to jest większe dobro. Nie chodzi o to, że ja od razu muszę coś złego zrobić. Ja czasami nie zrobię tego dobra, które powinienem zrobić. Nie wypełnię swoich obowiązków na czas, bo robiłem coś innego, co nie było złe, ale nie było też dobre, albo przynajmniej nie było właściwe w tym momencie. Odwracam się od Boga ku czemuś innemu. I w ten sposób dochodzimy do ostatniego dzisiaj przyimka. Przyimek ku. Ku, albo inaczej do. Ku czemu skłania się moje życie? Ku czemu moje życie zmierza? Do czego mnie moje życie prowadzi?
Oczywiście prawidłowa odpowiedź: Pan Bóg, ewentualnie życie wieczne, Jezus Chrystus. To prawidłowa odpowiedź, ale czy prawdziwa? Czy rzeczywiście moje życie ku temu zmierza? Bo odpowiedź na to pytanie to jest zejście głębiej niż do korzenia drzewa, którym jest moje życie. To jest pytanie o centrum mojego życia. W co to życie wzrasta? To, do czego moje życie zmierza, ku czemu moje życie ciąży, wokół czego moje życie krąży, to wszystko przekłada się na moje motywacje, na moje pragnienia, na moje myślenie, na moje wybory, na moje czyny. To się skłania na to, czy ja potrafię być w świecie kogoś, z kimś, dla kogoś, z miłością przeciw złu, które człowiek wyrządza. To stąd wynika z odpowiedzi na to pytanie, wokół czego? Co jest w moim życiu najważniejsze? Słowo ważny pochodzi od ważyć, waga, jakiś ciężar. Ziemia krąży wokół słońca, dlatego że słońce jest ciężkie. Ziemia dlatego ku temu słońcu ciąży. Plus tam wiele innych praw fizyki, których akurat nie znam, ale to jedno pamiętam z lekcji. Ziemia krąży wokół słońca, bo słońce jest cięższe. Co jest najważniejsze w moim życiu? Co jest najcięższe? Co najwięcej waży? Ku czemu moje życie zmierza? Wokół czego krąży? To nie jest proste pytanie i niewiele osób ma odwagę na nie odpowiedzieć. A jest to absolutnie kwestia podstawowa dlatego, czym żyjemy i w jaki sposób nasze życie przebiega. Dzisiaj prorok Izajasz mówi nam o górze Syjon, która wyrosła i do niej idą wszystkie narody. Wszystko. Wszystko ku tej górze. Jako do najważniejszego miejsca. I prorok Izajasz mówi, że jak już wszyscy pójdą do tej góry, tam gdzie jest Pan Bóg na tej górze, to wtedy dopiero ustaną wszystkie wojny, konflikty. Wtedy miecze przekują na lemiesze, czyli na pługi, włócznie na sierpy. To jest ten moment. Co jest dla mnie najważniejsze w moim życiu? Co jest moim życiowym centrum? Na zakończenie jedna scena z filmu Andrzeja Tarkowskiego. Film nazywa się Stalker. Film z 79 roku. Słowo stalker znaczy co innego, co dzisiaj my mówimy przez to, rozumiemy przez to słowo. Stalker Tarkowskiego to zawód człowieka, który ma za zadanie wprowadzić ludzi za opłatą, dużą opłatą, do zony, pewnej strefy. Po tej strefie trzeba umieć się poruszać. Stalker jest w tym wyćwiczony. Wie, którędy iść, żeby nie zginąć.
I stalker ma za zadanie wprowadzić tych, którzy mu za to zapłacili, do komnaty, która jest w środku tej zony, tej strefy. I ta komnata ma taką właściwość, że każdy, kto wejdzie do tej komnaty, spełnia się jego najskrytsze marzenie. To, czego najbardziej pragnie. Realizuje się to, co jest dla niego najważniejsze. I w ramach tego filmu opowiedziana jest historia w tle. To nie jest główny wątek, nie ma spoileru, spokojnie. Jest opowiedziana historia innego stalkera, który prowadził między innymi swojego brata i ten brat zginął w tej strefie. Stalker generalnie jest nastawiony na zarobek, ale on zobaczył, że jego brat umarł, więc postanowił złamać zasady, bo stalkerom nie wolno było wchodzić do tej komnaty. On stwierdził, że w obliczu śmierci brata wejdzie tam i spowoduje wskrzeszenie tego brata. Wszedł do komnaty. Po 2 tygodniach okazało się, że jest bardzo bogaty, że ma mnóstwo pieniędzy. A tydzień później się powiesił. I ludzie zastanawiają się, no dlaczego się powiesił? No wszystko miał, tyle pieniędzy, pozazdrościć. I Tarkowski nie odpowiada wprost na to pytanie w filmie, ale zdaje się, że to chce powiedzieć, że ten człowiek nie wytrzymał konfrontacji z prawdą o sobie. Umarł jego brat. Miłość powinna być dla niego najważniejsza i to dobro. Więc wszedł do komnaty, a okazało się, że nawet w obliczu śmierci brata najważniejszą rzeczą, która się ziściła ostatecznie, były dla niego pieniądze. A gdybyśmy my mieli taką komnatę do dyspozycji, w której wyjdziemy i spełni się nasze najskrytsze pragnienie, to, co jest dla nas najważniejsze, wokół czego nasze życie cały czas krąży, o co się najbardziej staramy, jeżeli to się zrealizowałoby po wejściu do tej komnaty, to gdybyśmy tam weszli, to co by się okazało?